Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Startupowcy. Na początek kilka słów wyjaśnienia, czym była spowodowana tak długa przerwa w odcinkach, bo była ona dosyć długa, bo prawie dwumiesięczna. Wynikała ona z dwóch faktów. Pierwszym z nich było to, że dość mocno skupiałem się na dokończeniu swojej pracy licencjackiej oraz z drugiego faktu, jakim było to, że przyszedł trochę taki sezon ogórkowy być może, albo wynikało on, albo mi się tak wydawało, że może sezon ogórkowy, bo po prostu zbyt słabo się starałem pozyskiwać nowych gości do podcastu, ale to wynika też ze specyfiki mojego podcastu. Od samego początku starałem się, by gośćmi tego podcastu były osoby młode, przedsiębiorcze i jak sami mogliście zauważyć, głównie te osoby pochodziły z listy 25 Under 25 Forbes i gdzieś ta liczba tych osób się w pewnym momencie wyczerpała, które gdzieś też mnie interesowały. Oczywiście ta liczba osób jest dość spora, które można zapraszać, ale starałem się też dobierać gości tak, żeby też oni mnie interesowali, byli dla mnie interesujący i takich, którymi mogłem nawiązać też fajne kontakty. Niektórzy też uważali, że być może nie jest to czas, żeby występować jeszcze w podcaście. Ale już pojawiła się nowa lista, jest tam wiele fajnych nazwisk, które mnie interesują. Są osoby, które właśnie dla mnie są bardzo interesujące i w najbliższym czasie będę starał się je zaprosić właśnie do podcastu. Jednak jeszcze wróćmy do tego pierwszego powodu, dla którego nie było nowych odcinków, bo właśnie to było spowodowane moją pracą licencjacką, którą piszę na temat zarządzania startupem i ona właśnie zainspirowała mnie do powstania tego odcinka. Jest to odcinek dość nietypowy, ponieważ jest on pierwszym odcinkiem solowym, może z małym takim wyjątkiem, takim wstępem, w którym na początku nagrywania tego podcastu wyjaśniałem, skąd wzięła się nazwa tego podcastu, ale później już głównie pojawiali się goście. Od 3 lat na poważnie zajmuję się tematyką startupową, ale dopiero przy okazji pisania pracy, w której musiałem zdefiniować pojęcie startup, zacząłem się zastanawiać, czym startup w ogóle jest. Co sprawia, że jedne firmy możemy uznać za startup, a inne nie.
I tutaj z pomocą przychodzi Steve Blank, który sformułował fundamentalne podstawy pojęcia startup i według niego startup jest to organizacja stworzona w celu poszukiwania powtarzalnego i skalowalnego modelu biznesowego. Przy takiej definicji można wiele firm jakby przypisać takie miano startupu. No bo jest wiele organizacji, które są młode i szukają gdzieś powtarzalnego modelu biznesowego i później też skalują ten model biznesowy. I mnie wydaje się, że znacznie bliżej odpowiedzi na to pytanie jest Eric Ries, autor książki The Lean Startup, w której przedstawił on cechy nowo powstałych biznesów. Ries definiuje startup jako przedsięwzięcie, które zostało stworzone w celu wykreowania nowego produktu bądź usługi w warunkach ryzykownych i braku pewności. Jak widzicie, definicje te dość mocno różnią się od siebie. O to, w jaki sposób definiowane jest pojęcie startup, postanowiłem zapytać Wiktorię Wójcik, która występowała w poprzednim odcinku podcastu. Oto fragment jej wypowiedzi. Od którego ty momentu stwierdzasz, że wasza organizacja już nie jest startupem? Czy ty dalej uważasz, że InStreamly przy liczbie pracowników, bo w tej chwili, o ile pamiętam, już dosyć dużą ilość zatrudniacie osób, czy dalej...
50 osób.
No więc właśnie, więc zastanawiam się, czy wciąż możecie sobie rościć jeszcze pojęcie startup. Jak ty definiujesz startup, jakbyś mógł powiedzieć?
Jesteś startupem tak długo, jak inni nazywają cię startupem i tak długo, jak ty chcesz się nazywać startupem. Więc wychodzę z takiego założenia i tak jest. Mówi się, że startupy to spółki szybkiego wzrostu, które na początku dużo tracą, żeby bardzo dużo zyskać. Więc tak, ja czuję się dobrze nazywając się startupem. Jest to jakaś ekscytująca nazwa. Na pewno rodzi więcej ciekawych wyobrażeń czy skojarzeń niż po prostu małe lub średnie przedsiębiorstwo, więc czemu nie?
Okej, a zgodziłabyś się z taką tezą, którą całkiem w audycji, w której miałaś przyjemność występować, znaczy w serii jednej z Zaprojektuj swoje życie, gdzie Przemysław Budkowski, były prezes Allegro, obecnie założyciel firmy Merxu, powiedział, że jego zdaniem Netflix jest wciąż startupem, mimo że zatrudnia na całym świecie blisko 20 tysięcy pracowników. Uznał, że dalej jest startupem. Jaki jest twój stosunek do tego typu określeń? Czy ty już byś Netflixowi raczej odebrała to miano?
To jest ciekawe, bo jak sobie myślę, to rzeczywiście jeżeli przyjmuje się za definicję, że startupem jest spółka szybkiego wzrostu, ale też taka, która zachowuje pewną elastyczność działania, nie staje się taką zbetoniałą korporacją, tylko ciągle robi nowe innowacje, no to czemu by startup nie był startupem? Czemu Netflix by nie był startupem? Można tak powiedzieć. Trochę to jest z tymi łatkami definicja, wiesz, królowej balu. No, możesz się nazywać królową balu, możesz nie, na koniec to nie ma znaczenia, no bo trzeba po prostu robić swoje.
Jak widzicie, tu ponownie występuje wiele różnych definicji, bowiem okazuje się, że pojęcie to wcale nie jest proste do zdefiniowania. I całkiem niedawno moją konsternację wzbudziła wypowiedź byłego CEO Allegra Przemysława Budkowskiego, który w podcaście Macieja Filipkowskiego Zaprojektuj swoje życie stwierdził, że Netflix wciąż jest startupem. Mnie trudno uznać Netflixa za startup, ponieważ jest to przedsiębiorstwo zatrudniające tysiące pracowników na całym świecie i notowane na giełdzie oraz bardzo zyskowne. W jaki jednak sposób ja definiuję startup? Mi najbliżej jest do definicji Erika Riesa, ale nie mogę całkowicie zignorować definicji Blanka. Dlatego postanowiłem pogodzić te dwie definicje, tworząc tym samym własną, ale wydającą się mnie samemu najbardziej spójną. Oto ona. Startup jest organizacją, której celem jest dostarczenie w sposób innowacyjny wartości dla klienta oraz stworzenie powtarzalnego i skalowalnego modelu biznesowego. Jest to połączenie dwóch definicji, jak już wspomniałem, ale myślę, że ta definicja pozwala dość łatwo rozróżnić startup od zwykłej firmy. Dajcie znać w komentarzu, jak wy określacie startup. Jeśli słuchacie tego w formie podcastu, po prostu o tym pomyślcie. Dzięki wielkie i zapraszam Was do zasubskrybowania tego kanału, by nie przegapić najnowszych odcinków. Do usłyszenia.